Z kamerą w terenie. Zaprasza na kolejny odcinek przygód z Portugalii.
Siemano, witam serdecznie. Kolejny dzień Portugalia z kamerą w terenie. Zapraszam na kolejny odcinek. W dzisiejszym odcinku wybieram się do Parku Narodowego Ria Formosa. Łódeczką na te rozlewiska takie piękne. Wstawię wam teraz, pokażę zdjęcie, jak to wygląda z góry, kiedy lądowałem samolotem. No i właśnie w tym miejscu się wybieram. Dzisiaj będę zwiedzał tam, zobaczymy. Pogoda jest średnia na jeża, ponieważ jak widzicie jestem w bluzie. Wczoraj zapierdzielałem. W krótkim rękawku było cieplej, dzisiaj jest nieco. Ale zobaczymy, może jeszcze się poprawi pogoda. No i co, zapraszam na odcinek, lecimy i kolejny dzień Portugalia.
W dzisiejszym odcinku odwiedzimy Ria Formosa, rezerwat przyrody położony u wybrzeży regionu Algarve.
No i pierwszy przystanek na terenie Parku Narodowego Ria Formosa. Wyspa nazywa się Deserta. Deserta. Tam w tamtą stronę jest Faro właśnie. Stały ląd. No i tutaj tak mniej więcej to się prezentuje na chwilę obecną. dwadzieścia minut mam tutaj na obejście tego, zobaczyć co tutaj jest, chociaż za bardzo nic nie widzę ciekawego. Jeśli chodzi ogólnie o Park Narodowy Ria Formosa, jest to system wysp barierowych, które łączą się z Oceanem Atlantyckim za pomocą sześciu różnych zatok, z których z tych sześciu zatok yy, pięć jest jakby naturalnych, a szósta jest sztuczna. A szósta sztuczna zatoka została po prostu stworzona w celu łatwiejszego dostępu do portu Faro. Częścią w ogóle tego całego obszaru, tych wszystkich zatok, jest chroniony Park Narodowy, który jest bardzo chroniony, gdzie dostęp jest praktycznie niedostępny. Dostęp, gdzie wejście jest praktycznie niedostępne i powierzchnia tego parku wynosi sto siedemdziesiąt kilometrów kwadratowych. Ten obszar jest jakby takim miejscem postojowym dla różnych ptaków, które gdzieś tam na przykład się przemieszczają. O, przykładowo na przykład boćki z Polski, bociany. Tutaj sobie przylatują i mają przystanek. Właśnie dzisiaj nawet y, słyszałem, jak trochę klekotały, ale dużo różnych rodzajów ptaków jest.
I ogólnie, jak mój, moje pierwsze wrażenia, no nic tu nie ma praktycznie. Jeśli ktoś interesuje się obserwacją ptaków lub coś w tym stylu, no to jak najbardziej polecam to miejsce, ale żeby tak odwiedzić, czy ja wiem. Ja po prostu przy, przyjechałem tutaj ze względu, bo to Park Narodowy, a lubię sobie tak na przykład pośmigać po takich pustkowiach, wysepkach jakichś różnorodnych, więc z tego względu tylko po prostu wykupiłem sobie tą wycieczkę tutaj. Zawsze to coś ciekawego w miarę. O, jakiś tutaj boja graniczna, czy co to nie wiem. Jakiś kawałek betonu. No więc jak najbardziej, jeśli ktoś lubi takie właśnie pustkowia czy coś, to spoko. Jeśli ktoś lubi ciekawe miejsca, czy nie wiem, jak coś się dzieje, no to na pewno to nie będzie nic ciekawego dla tego kogoś. Z tego co zrozumiałem i z tego co zdążyłem się dowiedzieć, ciekawostka tutaj jest taka, gdyż podczas przypływu z tej jednej takiej wyspy jakby robią się trzy oddzielne, tak jakby. Rozumiecie, o co mi chodzi? Więc dość ciekawe, bo na przykład widać tam, gdzie ten niebieski stateczek, nie wiem czy widać za bardzo dla was, czy nie. Jest taka przerwa właśnie, podczas przypływu, kiedy jest więcej wody, to się rozdziela. Najprawdopodobniej. No i idę teraz w stronę latarni morskiej. Zaczynamy eksplorację kolejnej wyspy. Tutaj sobie coś ziomki kopią. Kopaczką. No i tutaj, tutaj już powiem, że jest więcej budynków, jest cokolwiek zrobione, jakieś zabudowania, więc ta wyspa już się różni o wiele, wiele więcej, o wiele, wiele bardziej niż poprzednia dezerta, na której oprócz pomostu, piasku i jakichś tam krzaków nic nie było. Tu właśnie w porównaniu z poprzednią wyspą coś jest. Nawet widać budynki normalne, mieszkalne. Też jeszcze jeśli chodzi o tą wyspę, yy, mogę powiedzieć, że na całym terenie tej wyspy lub wysep, kto jak uważa, yy, są trzy różne, są trzy różne miejsca z zabudowaniami, z budynkami mieszkalnymi lub jakieś tam miejsca, gdzie można coś zjeść. Tak się to prezentuje teraz, na chwilę obecną, gdzie jestem w pierwszej części. Wątpię, żebym zdążył obejść całą wyspę, ponieważ ona nie jest, jest troszeczkę, ponieważ ona jest troszeczkę duża.
Ale myślę, że tutaj ten kawałek koło latarni na pewno obejdę i wam pokażę. Taki klimacik tutaj jest, jak widać. Taki troszkę inaczej właśnie. Zabudowania i te wszystkie. Teraz drobna poprawka. Ta część, w której teraz jestem, gdzie przypłynęliśmy łódką, gdzie tutaj chodzę, jest to te teren zabudowania nazywa się Farol. Tam jest dalej Kultra, kul, Kulatra. Tak, tam dalej jest Kulatra. Więc troszeczkę się chcę poprawić, żeby później nie było jakichkolwiek spekulacji, że gadam głupoty. I z tego co widzę, wszystko jest pozamykane, te budyneczki. Czyli wnioskuję, że tutaj pewnie ludzie latem lub w okresie jakby turystycznym bardziej wynajmują lub mają sobie takie miejsce na, na wypoczynek. Bo zobaczcie, wszystkie okiennice, wszystko jest pozamykane. Więc najprawdopodobniej, najprawdopodobniej jest tak, jak właśnie teraz mówię. Klimat jest ciekawy. Słuchajcie, wiecie co wam powiem? Tutaj kurde klimat na tej wyspie jest. Nie wiem, czy podzielicie moje zdanie. Klimat kurde jakby w jakiejś Grecji lub jakby na Cyprze, coś w tym stylu, te takie bielutkie chatki, nie? Jak uważacie? Teraz tak właśnie sobie kurde idę, myślę, ty no normalnie jak w Grecji. No i właśnie wizytówką tej wyspy jest ta czerwona latarnia, która nosi nazwę Farol do Cabo de Santa Maria. No i ma wysokości pięćdziesiąt, pięćdziesiąt metrów. A została ona wybudowana w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku i była wówczas pierwszą latarnią morską w Portugalii. Podobno w czasie sezonu też można wdrapać się na górę, skąd na pewno rozprzestrzenia się piękny widok. Drona niestety nie odpalę, ponieważ muszę tutaj yy, zaakceptować zasady. Lata dużo ptaków, jest jakby teren Parku Narodowego, także wiecie, no, niektóre, czasami trzeba po prostu zaakceptować niektóre zasady. I ogólnie, słuchajcie, z języka portugalskiego słowo farol oznacza właśnie latarnię. Więc tak powstała nazwa tej wyspy.
Fajnie by było właśnie, kurde, w sezonie. No nie trafiło się, żebym wiedział w sezonie właśnie, że ludzie tutaj wchodzą na samą górę, jest możliwość. Na pewno zajebiste widoki na całą wyspę są. I zrobię jeszcze jedno sprostowanie na temat tej no wyspy. Gdyż iż, bo ponieważ. Spróbuję to wytłumaczyć w najprostszy sposób, żeby nie było właśnie, że coś ściemniam lub gadam niepoprawnie. Na mój rozum, <laughs> na moje rozumowanie tutaj, yy, jest to podzielone tak jakby tutaj ta wioska, zabudowanie, jak na mapie widać, jest to Farol. No więc jeszcze raz spróbuję wytłumaczyć mniej więcej w najprostszy sposób. Te zabudowania tutaj, gdzie chodzę, teraz od razu mapkę załączam. To jest jakby miejscowość zabudowania, teren zabudowań, który nazywa się Farol, ponieważ jest tutaj ta latarnia. Wyspa ogólnie nazywa się Farol. Jest też drugi teren zabudowań, który nazywa się Hangares. No i trzeci teren zabudowań, który widać na mapie, to jest Culatra. Ale wyspa ogólnie nazywa się Farol. Więc tutaj tak tłumaczę mniej więcej, żebyście zrozumieli, o co chodzi tutaj na tym terenie. Idę jeszcze w drugą stronę kawałek się przejść, zobaczymy, co tam dalej jest. Myślę, że to chyba już tutaj będzie ostatni przystanek, więc na pewno większą część materiału poświęcam na wyspę Farol, ponieważ <laughs> na poprzedniej Deserta nie było dosłownie praktycznie nic. O i proszę, tutaj jest właśnie informacja yy, na wszystkie, yy, wszystkie trzy zamieszkania, trzy miejsca, o której godzinie latem, tutaj od kiedy do kiedy wypływają łodzie, żeby się po prostu dostać. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja już jestem w porcie. A wycieczkę łodzią jakąkolwiek, jeśli byście chcieli wykupić, na przykład tak jak ja dzisiaj byłem w Ria Formosa, kupujecie w tym o tym budyneczku na samym dole, więc bardzo proste. Thank you. Tutaj widzicie ten niebieski napis. Na, dosłownie naprzeciwko tego napisu Faro, gdzie robiłem zdjęcie na początku.
Więc dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska w następnym odcinku z Portugalii. Jutro, tak myślę, w planie będzie Faro, stare miasto, nowe miasto z przewodnikiem, tuk-tukiem elektrycznym. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, nie rozgaduję się. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na razicho.
Marcin Nikolajuk z kamerą w terenie. Montaż Fabian Isztok.